Dzień dobry, witam wszystkich. Idę sobie po złom. Jest taki las. <clears throat> Tutaj jest złom. Tyle oto złomu. Jak to się teraz zabrać z tym? Tam aż auto mam. Jakoś sobie muszę poradzić. To połamiemy. Co to jest? Chyba metal. O. O, tak, dobra. A jedną ręką brać i nagrywać to jest ciężko. Jak to teraz zrobić wam? Jaka skrzynia od komputera była, też ją haratamy. O. Jakoś to weźmiemy. O. Dobra. Jedną turę mam spakowaną. A tu będę na dwa razy. Ja nie wiem, czy mi się to do auta zmieści. Ale zobaczymy. Dobra, włączę się, jak będę przy aucie. Dobra. Jedna tura zapakowana. Jedziemy po drugą turę. Tu mam jeszcze w tym miejscu. Jeszcze w jednym miejscu mam. Nie wiem, czy zdążę po to pojechać. Tu jakiś bęben od pralki. Zobaczymy.
Dobra, jak spakuję jeszcze jedną część, to się włączę. Dobra. Ta tura spakowana. Jeszcze mi zostało to, to, to i to. Dobra, jak spakuję już wszystko, będę miał na aucie, to się włączę. No witam, jestem już w aucie. Jadę po następną turę. O, auto załadowane. A druga tura jest tam dalej. Do zobaczenia. Dobra. Jestem na drugiej miejscówce. Muszę szybko to zrobić, bo tutaj nie można autem wjeżdżać. No i to tak o koła. Ale tego chyba nie biorę, bo to mi już się nie zmieści. Wezmę tylko o to. O, weźmiemy to. I weźmiemy krzesło. A po to przyjedziemy innym razem. Kurde, niewygodnie. Aj Boże. Ale jest już. O, krzesełko chyba nie wejdzie.
A do bagażnika chyba tam wejdzie.
O, kurde. Trzymaj te drzwi.
O, jak kopci.
No kopci strasznie. Dobrze, a jutro na złom leci. Auto. Patrz, co się dzieje. To dzisiaj jest ostatni żywioł w Peugeota. Tu jeszcze zagracone. Magnes. No.
Nie, chyba.
No jeszcze.
Tak, jeszcze coś.
No. Dobra, jakoś weszło.
Dobra, jedziemy.
Oho.
Aha.
Trzymaj to.
Dobra. Elegancko. Dobra. To jadę na skup złomu. Nie wiem, może się włączę, może nie. I jak coś, to chciałbym się z wami pożegnać. Jak na złomie się nie włączę, to trzymajcie się, na razie. Dobra, jedziemy do skupu złomu. Jest godzina po 16. Mam nadzieję, że zdążę, bo jestem z 20 km od Kołobrzegu. No i cisnę.
Guilty. 34 razy usłyszał to słowo Donald Trump na sali sądowej w Nowym Jorku, słuchając 34 zarzutów za 34 przestępstwa, a jak wiemy, został prezydentem Stanów Zjednoczonych.
Ostatni raz tym autem, bo jutro auto też ląduje na złom. I przez chwilę będę bez auta, ale mam jedno auto na oku. I mam nadzieję, że te auto zakupię jutro. Także więc do zobaczenia na skupie złomu.